A dzisiaj się sporo działo. Jeden film mnie bardzo zaskoczył. Pewnie się domyślacie, który. Ale najpierw zacznijmy od Konopskiego. Co? Mikrofon działa. Raz. A, chyba faktycznie macie rację, przepraszam. Raz. O, dobra, już lepiej? Przepraszam bardzo.
W maju dwa tysiące piętnastego roku większość śmietanki polskiego YouTube'a zaprzyjaźnionej z Gimperem zaczęła nagonkę na Krzysztofa i oprócz Gimpera swoje materiały publikowali Mandzio, Isamu, Nitro, Ignacy.
Ale powiem wam, że naprawdę tak było, że on, oni go cisnęli. Ja pamiętam nawet kiedyś było takie spotkanie na Róży Wiat- Róża Wiatrów, coś takiego było. Jakieś żeg- żegluj z youtuberami, coś takiego było, nie? Że nas składali do łódki, sobie pływaliśmy. I ja ich tam właśnie pytałem, o co tam w ogóle poszło. Nawet Izak, bo wtedy też Izak jakby w tym był. Izak nie cisnął tego Atora, ale on był w takim, takiej grupie Rich Zone. I ta grupa Rich Zone właśnie tego Atora tak cisnęła. Czemu cicho Lexi przecież też wiedziała? Muszę, wiesz co, spotkać się z Sukanek, żeby jeszcze przeanalizować w ogóle jej rozmowy z Lexi, bo mnie to ciekawi. Dlatego Lexi, teraz szybko pisz do Sukanek, gudź się. <laughs> Znaczy, to, a tak na poważnie, no ja nie mam żadnych dowodów, że Lexi miała jakąś większą wiedzę. Natomiast, no podobno Sukanek jej tam opowiadała, bo się chyba przyjaźniły. I Lexi nawet miała pomóc z menadżerem, a jakoś później nie pomogła? Nie, nie wiem. Trzeba, muszę to bardziej y, się zagłębić to.
Przede wszystkim Polacy mogą pochwalić się rekordową frekwencją, która wyniosła aż siedemdziesiąt cztery procent. Jest to blisko dwadzieścia dwa miliony ludzi. Jest to
Wybory są chyba co rok. Bo tak y, Paulina Hornik powiedziała, widziałem. <laughs> Tak dziwnie, nie? Trochę. <laughs> Paulina Hornik mocna zawodniczka. W ogóle ci wszyscy ludzie wywodzący się z Teamu X to mega mocni są zawodnicy. No ostre kredki <laughs> w piórniku to są. Te, jeżeli świat influencerów to jest piórnik, to właśnie one są naj, osoby z Teamu X najostrzszymi kredkami.
najwyższy wynik od
Najostrzszymi? Nie, najostrzejszymi. Naj, najostrzejszymi. Najostrzejszymi. Najostrzejszymi chyba, nie? Najostrzejszymi, tak. Wardęga i Stanowski zakładają nowy kanał na YouTube. Kurwa, coś w tym może być. Bo y, Krzysiu do mnie dzwonił, nie odebrałem, bo y, nie wiem dlaczego. Albo spałem, albo coś, później już nie dzwonił. <laughs> Nie no, chyba nie w tej sprawie. Ale to już z trzy dni temu.
sam Team X został wycofany przez własną
Ej, Konop jest teraz oficjalnie moim kolegą, tak jak ja nie zmienia ubrań. Zobaczcie.
To jest kurwa różnica z tygodnia. <laughs> Mocny zawodnik. Mocniejszy ode mnie. <laughs>
Ale teraz nazywają się Das Show. Wcześniej w ogóle nazwa kanału zmieniła się na jakieś losowe literki i rzeczywiście nawet z tytułu...
To hasło było na TikToka Stewarta.
Serio, wystarczy spojrzeć na komentarze pod jej zdjęciami, oznaczenia, kto
Dobra, to teraz wam opowiem historię, czemu Natsu, że jakby z Natsu mam słabe teraz relacje. Znaczy teraz to już wiadomo, ale dlaczego? Jak były urodziny Wojtka Goli, to ja sobie stoję z Krzysztofem y, Rozparą i sobie o czymś tam gadamy. Nagle idzie Natsu, patrzy na mnie, podchodzi do mnie i co się kurwa śmiejesz, debilu? Tak ci kurwa wesoło? I zaczęła mnie wyzywać. Ja takie oczy, Krzysiu Rozpara takie oczy. Ona drze się, drze się i poszła, nie? Ja patrzę na Krzysia, on na mnie, mówię, co się stało? Co ja zrobiłem złego, nie? I wiecie co? Okazało się, że Marcin z nią zerwał na tej imprezie. Nie będę mówił dlaczego, bo to tam jakieś ich sprawy, ale zerwali. I ona myślała, że jak ja na nią spojrzałem, to że ja patrzę, żeby się z niej śmiać. Że ha, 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 nie masz chłopaka. A ja kurwa nawet o tym nie wiedziałem wtedy, że oni zerwali. Bo skąd miałem wiedzieć, że właśnie co zerwali. I później poszedłem z nią to, to wyjaśnić, mówię, ej, co ty w ogóle odwalasz, nie? I wte- Andziaks wtedy z nią była, pocieszała ją i powiedziała, że nie masz serca, Sylwester. I machnąłem ręką i poszedłem, nie? Ale od tej pory jakoś tak dziwnie patrzę na tą dziewczynę.
zamiast się do tego odnieść, to wyciągasz nic nieznaczący kontekst do tego zarzutu. Sugerujesz, że specjalnie
I wiecie, co jest najlepsze? Że zobaczcie, Marcin zrobił takiego fikołasa, że ja na przykład pokazałem screena, że wiedzieli, ile dziewczyna ma lat, a Marcin... Ej, ale ty pokazałeś screena, że ona miała coś zrobić, a chodziło o kawę. I, i, i o, ja rozumiem, jakby wiecie, jakieś tam y, no bardzo młode osoby się dały na to nabrać, ale dał się na to nabrać Zebo, dał się na to nabrać yy, Oj Wojtek chyba, bo Wojtek Przeździecki na Twitterze, tak, Oj Wojtek się na to nabrać. Nitro to raczej się nie dał na to nabrać, ale wiadomo, że powiedział, że yy, bardzo dobra odpowiedź Marcina Dubiela, no bo to są koledzy, więc jak żeby mógł inaczej. I strasznie dużo ludzi się dało na to nabrać, to jest dziwne.
No to zobaczcie, jak to wyglądało naprawdę. Ktoś przedstawił wiadomości w odwrotnej kolejności.
Patrzcie, ktoś przedstawił wiadomości w, w odwrotnej kolejności. I jest tak, że pierwszy, ja pierwszy dałem coś tam o cyckach, a drugi jest yy, serio jestem ciekawy, miałem to w dupie, ale mnie zaciekawiłaś, nie? I Marcin mówi, że to jest odwrotna kolejność. I teraz, a po chwili sam pokazuje, yy, jaka była kolejność. I jest znowu pierwsze, trzeba było cycki wysłać, pokazał to jako pierwsze.
Następnym razem coś wyślij, w sensie nie mówię o cyckach, tylko ogólnie.
I, i, i jako drugi występuje u niego również ta, taka kolejność jak u mnie, że pierwszy tamten, drugi ten. I on powiedział, ej, ale zamieniliście kolejność.
I po chwili sam pokazał, że kolejność nie została zamieniona. A ludzie dzisiaj na Twitterze, i teraz widziałem przed chwilą na czacie, ej, a co z tą zamienioną kolejnością? I mi się wydaje, że, że ta afera jest już ogólnie dla ludzi za trudna.
bo jest ona dosyć zagmatwana. Z najważniejszych informacji to materiał dowodowy, który otrzymała prokuratura, okazał się na tyle dobry, że został wystawiony za Stewartem list gończy.
O, tam się zgłosiły dziewczyny, które w ogóle nie występowały w filmach. E, też.
Okazało się też, że Stewart nagrał swoje ostatnie oświadczenie. Natomiast pojawiło się wiele głosów i spekulacji, że wideo jest deepfake'iem albo że zostało wygenerowane przez
E no, według mnie jest prawdziwe, bo to, jakie tam są dziwne rzeczy gadane, że to nie ma tak, takiej osoby, która by wymyśliła taki skrypt nawet. Tam są tak dziwne tłumaczenia.
i trafił w ręce atencyjnych hien, których nawet nie chcę wymieniać z ksywki.
Nie, tutaj to Amadeusz chyba tu. Tak, tu chodzi o Amadeusza.
I typ podzielił dwudziestominutowy film Stu na dwie części, bo pierwszą część wrzucił w godzinę wyborów oraz kiedy Polska grała mecz, więc zasięgi mu się nie zgadzały i drugą część opublikował kilka dni później. Aktywnie też promował swoje konto na Twitchu i Instagrama swojego kolegi.
Napiszcie w komentarzach, co o tym wszystkim sądzicie. Jeśli chodzi o mnie, ja codziennie robię live na Twitchu, zapraszam na Twitcha. To możecie do mnie zajrzeć, może wam puszczę jakąś minutkę, nie ma co się reklamować.
To jest kur...
Nie ma co się reklamować. Kurwa, niemożliwy jest ziomek, nie? Ziomek jest kurwa niemożliwy. <laughs> Ej, widzowie, dobijamy? Ej, dobijcie tam, wejdźcie tutaj na profil kolegi i on pokaże drugą część. Weszło się na profil kolegi, a ten kolega, nie, nie, ja nie pokażę drugiej części. Amadeusz pokaże, obserwujcie Amadeusza, on pokaże. Nie ma co się reklamować. <laughs> Kurwa mać. Niemożliwe goście, nie? Niemożliwe.
Ciekawe, to materiał został też wrzucony wbrew woli polskim prawnikom Stewarta, więc prawdopodobnie wiedzieli,
Tak, to jest kurwa naj, najśmieszniejsze w tej historii, że nie wiem, ktoś w zaufaniu dał im film, ale później prawnicy napisali im, im, że ej, ale nie wrzucajcie, bo to może zaszkodzić mu. Na co oni tak, nie no, trzeba. <laughs> I kurwa wrzucili w dwóch częściach. Ja pierdolę, nie? Ale we, według mnie to jest dobre rozegranie Stu. Bo zobaczcie. Stu wysłał film do Trumana i do Amadeusza. Według mnie jest to ogromny dowód, że może on być uznany za osobę niepoczytalną. No bo kto rozgarnięty by tak zrobił? Dobrze, szanowni państwo. Gdy argumenty nie są po naszej stronie, wtedy sięgamy do czego?
Do emocji. Marcin pojechał do rodziny nagrać z mamą i płakać.
Chciałem skomentować tylko jeden zarzut z twojego ostatniego filmu.
Prawda jest taka, że taka znajomość to najlepiej będzie prowadzić, jak się chociaż raz zobaczycie. Nie wiem, czy to, co piszę, jest logiczne. Po prostu według mnie powinniście się spotkać. Znowu obciął, tam jeszcze było ta rada moja. Czy będzie?
Wygląda jak namawianie do spotkania, prawda?
No kurwa, tak! <laughs> Tak wygląda Marcin. <laughs>
Zgoda, ale
A, okej, zgoda. Okej, myślałem, że znowu coś tu będzie, że... <laughs> że kawa była, czy herbata. Jest zgoda, dobra.
zwróćcie proszę uwagę na pozostałą część tych wiadomości.
Mama nie chce mnie puścić, chociaż bardzo lubi Stewarta i ma o nim dobre zdanie.
Widać tutaj wyraźnie, że mama tej dziewczyny o wszystkim wie, że dziewczyna informuje ją o chęci spotkania i nie działa wbrew jej woli. Z tego powodu nie zapaliła mi się żadna czerwona lampka. Skoro
Tylko widzisz, Marcin, problem polega na tym, że ta jej mama mogła myśleć, że to jest jakiś fajny gość z internetu i to jest po prostu, że wiesz, spotkać się, zdjęcie zrobić i nara. Jej mama prawdopodobnie nie wiedziała, że ten typ do niej pisze, że ej, ale w Meksyku to można od dwunastu, ej, ale między twoimi rodzicami też jest duża różnica wieku. Ona nie była przy tym, jak na przykład on nagrywał, moja jest kochańsza, zakochałem się. A ty byłeś przy tym, jak on mówił, że ona jest kochańsza, że się zakochał.
wiesz, ilu osobom zniszczyłeś życie.
Aha. Ja. Okej.
I to wszystko kwitujesz zdaniem zostaw komentarz Wataha przebrany za druida?
Zostaw komentarz o treści Wataha. Okej, czyli zarzut w moją stronę to jest, że zawsze kończę materiał pewną formułą i że mam tak, zawsze jestem w lesie w takim stroju, nie? Mocny kurwa argument, zostałem rozjebany.
Serio? Robisz kolejne live'y z donatami, których zapis jest dostępny tylko dla posiadaczy płatnej subskrypcji.
Od czterech lat zapis la- moich live'ów jest dostępny dla posiadaczy, dla wspierających kanał. Natomiast z, z akcji Pandora Gate y, są szoty. Tak jak normalnie szoty były usuwane, tak z całej akcji Pandora Gate szoty nie były usuwane. I ludzie szotują i tak dalej.
Rozumiem. Po fali krytyki za przypały w G O T znalazłeś sobie idealny temat i moment do odbudowania wizerunku szeryfa internetu.
Śpieszę z wyjaśnieniem. Goatsi zostali opublikowani chyba dwudziestego albo dwudziestego pierwszego. Niech no zerknę. dwudziestego września. A u Sukanek byłem w nocy już y, kilka dni wcześniej. Chyba z osiemnastego na dziewiętnastego. Jakoś o, świeżo po tym, jak nagraliśmy Pasuta, to chłopaki poszli na imprezę, a ja pojechałem do Sukanek chyba o drugiej w nocy albo o trzeciej w nocy. Świadkowie Sukanek i Izak, bo Izak mi dał swój samochód, bo mój był zastawiony.
Gdzie w tym wszystkim troska o te dziewczyny? Zachęcasz ofiarę do kontaktu z tobą, bo chcesz mieć po prostu więcej kontentu.
Ach, Marcin, nie, bo chcieliśmy rozwiązać tą sprawę i ją rozwiązaliśmy.
Obrzydliwe.
Obrzydliwe to było zachowanie Stewarta.
Zobacz tylko
No, I teraz zobaczcie. Ja tylko przewinę. Marcin nagrywa film. Ej, to jest naprawdę bardzo nieładne zachowanie. Nagrywa film, w którym twierdzi, że o, moja rodzina dostaje brzydkie wiadomości. I w tym filmie upublicznia wizerunek swojej siostry, swoich braci, swojej matki, żeby ich jeszcze bardziej wciągnąć. Daje tytuł Pandora Gate, nie? Żeby ich jeszcze bardziej wciągnąć w środek całej tej sprawy. Czy tobie, Marcin, ich nie jest kurwa szkoda? Po co? Po co to robisz? Ja rozumiem, że dla ratunku swojego wizerunku, ale nie poświęcaj ich dlatego, żeby sobie poprawić notowania w internecie, na Boga. Dla mnie to jest straszne, nie? Dla mnie to jest straszne, naprawdę.
Czemu nikt nie skupił swojej uwagi na tym, że manipulowali? Czemu nikt nie skupił
Ale w jaki sposób manipulowaliśmy? W jaki sposób?
swojej uwagi na tym, że zmanipulowali screenami,
Że o tej kawie nie powiedzieliśmy. No kurwa, czy to jest game changer?
wyrwali wiadomości z kontekstu, że wsadzili mnie do takiego, a nie innego wora,
No Marcin był w worku, wiedział, a nie powiedział. Dokładnie w takim, w jakim powinien być.
że nadali taką narrację. Ludzie bronią ich mówiąc, no ale przecież Wardęga nigdzie nie powiedział, jak dodał screena,
I ja akurat Pandora Gate, zauważcie, jak ja tam daję mało własnych ocen. Ja głównie czytam screeny tam, nie?
masz czternaście lat, ale i tak zrób, to nigdzie nie powiedział, że chodziło o to, że ona ma ci zrobić lo
O, widzicie, on, on w to naprawdę wierzy, nie? Że w tym screenie o tym wieku to chodziło o, o słowo zrób. Przecież ja tam mówię, patrzcie, Marcin wiedział, ile dziewczyna ma lat.
albo zdjęcie.
On w to wierzy po prostu, nie?
Właśnie dostałem telefon od mojej mamy, że jakiś chłopczyk poturbował moją siostrę w szkole.
Hej!
Hej Tosiu, miałeś jakieś problemy dzisiaj?
To jest mocny gość, nie? Ktoś y, twierdzi, że ktoś poturbował jego y, siostrę w szkole. Ej, operatorze, włącz kamerę, nagrywamy. Hej, ktoś poturbował cię w szkole?
Tak? A nic ci nie zrobił?
Tylko na wuefie mnie trochę zbił.
Zostaw komentarz o treści Wataha.
Okej. Siostra chyba nie wiedziała, y, że musi powiedzieć, że była poturbowana. Y, tutaj nie wiem czemu ja, że moja wina, tak?
Stwierdziłem, że pójdziemy na spacer statkiem, żebym mógł z wami chwilę porozmawiać.
Kurwa, przecież przed chwilą się żaliłeś, że Natsu musi chodzić, bo ty się boisz wychodzić na spacery z psem.
Dosłownie kurwa, yy, żaliłeś się z, no dwie minuty temu.
Tadek nie był ze mną od trzech tygodni na spacerze.
Kurwa, przecież ta... Dwa tygodnie trwa drama. Ale już od trzech tygodni Marcin nie chodził z psem na spacer, w strachu był. Ja oczywiście jestem za tym, żeby ludzie nie atakowali nikogo. Jesteś w internecie wiele lat, Marcin. Więc pewnie wiesz, jak działa internet. Internet też się składa w dużej mierze z dzieciaków. Jeżeli nagrywasz film, że ej, patrzcie, to jest moja siostra, to jest moja mama, nie dokuczajcie im, to ludzie będą im dokuczać. I ja wiem, po co to robisz. Bo później nagrasz kolejny film z obrzydliwymi komentarzami, które ludzie będą pisali po tym dokładnie filmie, nie?
Nie zamierzam się żalić i mówić, jak ciężka jest to dla mnie sytuacja,
Przecież nagrałeś film, w którym się żalisz i pokazujesz, jak ciężka jest dla ciebie sytuacja.
ale po prostu chciałbym zrobić wszystko, żeby nie była ciężka dla mojej rodziny.
Dlatego nagrałeś film, gdzie pokazujesz swoją rodzinę całą i ją wplątujesz bezpośrednio w Pandora Gate, dając taki tytuł.
I tak jak mówię, nie przywiązywałem do tego żadnej większej wagi i żadnego znaczenia. Teraz z perspektywy czasu, no oczywiście, no jakby to jest brzemię, które będę musiał nosić. Z tego co
I zobaczcie, i tutaj się już Marcin normalnie przyznaje, mówi okej, to jest brzemię, które będę musiał nosić, przyznaje się do tego. Więc po co był ten pierwszy film, w którym mówił, a ja nie wiedziałem, do jakiej to dziewczyny jest, bo Stu kręcił z wieloma.
wiem, ona przecież...
Do mnie na przykład bardziej trafia ten fragment, nie? Ten fragment.
Stuart był singlem, często wpadały do niego jakieś dziewczyny i to nie były dziewczyny, które miały czternaście lat. To
No zdarzały się też młodsze.
wyglądałem, wyglądałem tak, byłem naprawdę kompletnym.
Dasz ściągnąć, ale pozmieniaj trochę. Ja, y, moje zarzuty do Marcina to takie, że wiedział o tym, że Stu y, poleciał do tej dziewczyny, namawiał sam Marcin przecież tą dziewczynę i Dubiela, y, i, i, i Stewarta, przepraszam, y, na spotkanie. No i przede wszystkim to Sukanek, że mając tą wiedzę, gdy Sukanek powiedział, ej, ale Stu to jakieś miał relacje z nieletnimi, to Marcin, e, wszystko wymyśliłaś. Jak ty, a przecież, kurwa, no o to chodzi.
Dziękuję tym wszystkim, którzy mnie wspierają i jestem wdzięczny wszystkim moim bliskim i wszystkim osobom, które, które dały mi jakieś wsparcie.
And the Oscar goes to.
Średnio kupuję ten film Marcina. Bardzo granie na emocjach, no bo a, na argum- no już nie ma argumentów, nie? Więc pozostaje granie na emocjach. Jeśli mogę, nie wiem, co, jakoś zaapelować, no to ludzie, powstrzymajcie się już od czegokolwiek, jakichś tam komentarzy brzydkich w stronę Marcina. Natomiast trzeba tutaj pamiętać, że rodzina Marcina to kompletnie nie jest winna. Jakby ten film wyciąć tylko do, te, to, do tego, Że tutaj on idzie, przeprasza, mówi, że faktycznie, że to była lipa, że nie pomyślał i tak dalej, to okej. Ale no tutaj granie na emocjach, no i jeszcze trzeba pamiętać o tym pierwszym filmie i drugim filmie, nie? Czyli pierwsze ten na Instagramie i później tym drugim, że materiale. Oni, jakby widać też, że Marcin się wzorował trochę na y, tym, jakie filmy tworzył y, Boxdel, tylko że trochę zamienił miejscami. Boxdel najpierw dał granie na emocjach, później dał taki dynamiczny, cięty film, a Marcin najpierw cięty film, a później granie na emocjach. Ja nie jestem zdziwiony.